Często nie jesteśmy świadomi tego, ile czasu marnujemy podczas pracy przy komputerze. Problemy z rozliczeniem godzin pracy, nielegalne oprogramowania i pliki. Jest na to sposób. TimeCloud. Innowacyjny system do badania i optymalizacji wydajności pracy w Twojej firmie. Jak to działa? TimeCloud to pakiet niezależnych aplikacji. Pierwsza z nich automatycznie rozlicza czas pracy, nadgodziny i spóźnienia. Druga optymalizuje wydajność, rozliczając projekty, analizując pracę i podpowiadając efektywne zmiany. Kolejna realizuje audyt informatyczny, badając przechowywane pliki oraz zainstalowane oprogramowanie i chroniąc przed nielegalnymi treściami. Wszystkie zgromadzone dane są szyfrowane i przechowywane w bezpiecznej serwerowni. Masz do nich dostęp w każdym miejscu na świecie przez smartfon, tablet lub komputer. TimeCloud skalkuluje zmarnowaną energię, a nawet wyłączy komputer, gdy ktoś o tym zapomni. W skali korporacji to oszczędność rzędu nawet kilku tysięcy złotych miesięcznie. TimeCloud to system budowany z myślą o pracownikach. Zapewnia im pełen dostęp do informacji na temat czasu i efektywności swojej pracy. Pozwala też ustalić czas wolny, w którym badanie wydajności jest wyłączone i można spokojnie pobujać w obłokach. TimeCloud. Optymalizuj w chmurze.